Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię Wam gniazdko. Gniazdko będzie pod Zigbee, ze względu na to, że uważam, że gniazdka Zigbee są bardzo dobrymi routerami. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to w momencie, kiedy mamy technologię Zigbee, to powstaje sieć i ta sieć jest rozszerzana przez tak zwane routery. Routery to są urządzenia, które są stale podłączone do prądu i właśnie ja używam gniazdka jako routery, czyli jakieś urządzenie, przykładowo koordynator, łączy się z takim gniazdkiem i to gniazdko, które jest w odległości od koordynatora, przesyła sygnał dalej, czyli jest routerem, takim access pointem, do którego może się inne urządzenie podłączyć. Dlatego akurat gniazdka są świetne, wystają na zewnątrz, nie są schowane gdzieś zabudowane w puszkach, świetnie rozsyłają sygnał i dlatego je bardzo lubię używać. Można je również używać po prostu w gniazdkach, z których nie korzystamy, lub jeżeli mamy coś podłączonego do gniazdka, co nie pobiera zbyt dużo prądu, to możemy po prostu je wtedy użyć. Tak wygląda opakowanie. Tutaj możemy zobaczyć, z jakimi systemami współpracuje to gniazdko. Standardowo to jest gniazdko oczywiście od ekosystemu tuya, więc moglibyśmy go z nim podłączyć i tak w dzisiejszym filmie zrobimy. Firma, która wyprodukowała to gniazdko, to tak jak widzicie, Aubess. No i tutaj mamy, czy to gniazdko jest pod Wi-Fi, czy pod Zigbee, jakieś parametry podstawowe. No i to gniazdko występuje w dwóch zestawach, albo 16 A, albo 20 A. Przejdźmy do unboxingu, czyli rozpakujmy to gniazdko. W pudełku oczywiście standardowo znajduje się instrukcja obsługi, bardzo uboga. I mamy bezpośrednio nasze gniazdko. Gniazdko jest francuskie, oznacza to, że ma tutaj miejsce na bolec, który znajduje się w polskich gniazdkach, ale możemy zobaczyć, że tutaj tego bolca nie ma. Pewnie się zastanawiacie, czy jest to jakiś problem, że tutaj ten bolec się nie znajduje. Pokażę Wam przykładowy wtyk, który tutaj mamy, czyli mamy właśnie miejsce na bolec, ale jak popatrzymy z boku, tutaj również znajdują się te metalowe elementy, które będą się bezpośrednio nam tutaj stykały, czyli uziemienie nadal będziemy posiadali, jeżeli mamy takie wpięcie. Instrukcja, jak widzicie, jest bardzo skrócona, ponieważ wystarczy podłączyć tak naprawdę to gniazdko do prądu i ono zacznie już funkcjonować. Tutaj mam listwę. Przejdźmy do pierwszego podłączenia, czyli ja uruchamiam gniazdko do prądu. Gniazdko, jak widzę, zostało podłączone. Teraz możemy zobaczyć, że już tutaj światełko miga. Jeżeli światełko z tej strony miga, oznacza, że ono jest w trybie parowania i moglibyśmy teraz podłączyć to nasze urządzenie bezpośrednio do aplikacji tuya Smart lub Live Smart. Jeżeli chodzi o to urządzenie, to również bezpośrednio od razu po podłączeniu do listwy lub do gniazdka mamy możliwość tutaj naciśnięcia. Po naciśnięciu usłyszeliśmy pstryknięcie. Pstryknięcie oznacza tyle, że prąd został już tutaj nadany bezpośrednio na to.
Tak samo z wyłączeniem. No to przejdźmy do podłączenia naszego gniazdka razem z aplikacją tuya. W tym celu otwieramy aplikację tuya. Teraz w prawym górnym rogu naciskamy plusik, wybieramy dodaj urządzenie. Wybieramy tutaj z listy gniazdko elektryczne Zigbee, Zigbee Wireless Gateway. Czy nasze gniazdko miga? Aktualnie nasze gniazdko przestało migać, jak widzicie, świeci ciągle, więc żeby przywrócić gniazdko do znów efektu migania, naciskamy przycisk i trzymamy go. Przycisk należy ogólnie trzymać tak długo, aż zacznie migać. Puszczam przycisk, bo jak widzicie już miga. I my sobie możemy tutaj już wybrać, że nasze gniazdko miga i naciskamy Next. Teraz musimy chwilę poczekać. Ja Wam przysłonię, żebyście zobaczyli, jak gniazdko się zachowuje. Już widzimy, że gniazdko zostało wyszukane. Też światełko zaczęło świecić światłem ciągłym. Możemy teraz podpisać nasze gniazdko. Ja bym tutaj zostawił nazwę, dopiszemy jedynie 16 A, ze względu na to, że to gniazdko obsługuje właśnie 16 A. Dajemy zakończono i zobaczmy, jak to gniazdko wygląda. Mamy tutaj oczywiście możliwość włącz-wyłącz. Może podepnijmy lampę do oświetlenia do gniazdka, żebyście zobaczyli, jak to działa. Czyli mamy włącz, wyłącz. Możemy uruchamiać lub gasić. Tą samą funkcję mamy też w lewym dolnym rogu. Mamy tutaj również timer, czyli możemy ustawić, o, tutaj widzę, że jest naprawdę sporo opcji. Możemy tutaj ustawić, kiedy nasze gniazdko ma się uruchamiać i wyłączać. Żeby to ustawić, dajemy Add i tutaj mamy pierwszą opcję, czyli możemy ustawić, czy to ma być AM, czyli od 24 do 12 lub od 12 do 24, czyli PM ustawiamy i mamy tutaj również możliwość wybrania godziny, czyli na przykład chcielibyśmy, żeby to była 19, czyli to będzie 7, no i na przykład równa 7, czyli 0. Chcielibyśmy na przykład, żeby to było w poniedziałek, wtorek, środę. No, wybierzmy te 3 dni. I czy gniazdko ma się uruchamiać, czy wyłączać. Tutaj mamy zaznaczone, że on. Mamy możliwość on-off, czyli zostawiamy on, dajemy save. Jeżeli byśmy chcieli coś takiego samego zrobić, ale dla przykładu poniedziałek, wtorek, środa i na przykład 7:30, ale chcielibyśmy, żeby się wyłączało, czyli żeby nasze gniazdko przez pół godziny było uruchomione. Tak wyglądała podstawowa konfiguracja. Żeby usunąć, przytrzymujemy i usuwamy. Kolejny tak samo. I teraz co tutaj mamy dalej? Mamy możliwość ustawienia takiego zegara, czyli że po minucie nasza lampka zgaśnie. Możemy sobie to włączyć i ruszył czas. On odlicza równą minutę, po której po prostu nasza lampka zgaśnie.
I jak widzieliście, nasza lampka zgasła, ponieważ ten czas minął. Dobra, uruchommy sobie ją ponownie. Lampka znów świeci i teraz możemy sobie wejść z powrotem w tę opcję, czyli to również mamy już omówione. I pozostała nam tutaj opcja do omówienia Circulate. Naciskamy Add Circulate. I na jakiej zasadzie działa ta opcja? Ta opcja przede wszystkim daje nam na przykład możliwość ustawienia tak samo czasu, tylko zauważcie, tutaj mamy czas AM, PM, czyli to, co już wcześniej omówiłem, ale z drugiej strony również mamy taki czas. Widzimy tutaj, że tu jest opcja Start, a tu jest opcja Finish. Natomiast na dole również jest start i opcja finish, więc najprościej postaram Wam się to omówić. Wybierzmy na razie czas. Przykład tu w ogóle czas, no może ma znaczenie, ale żebyśmy to mogli łatwo opisać, to ustawmy 10 PM. I teraz tak, żeby to zrozumieć, tutaj ustawmy minutę, a tutaj ustawmy 2 minuty, o, 3 minuty też mogą być. I jak to działa? Mamy na przykład, załóżmy 6:42, uruchomiliśmy sobie to, możemy wejść w opcję edycji i teraz ważna rzecz, jak to działa? O 6:42 uruchomi się nasza lampa i będzie ona uruchomiona przez 3 minuty. Po 3 minutach lampa nam się wyłączy. Będzie wyłączona przez minutę. Po upływie tego czasu znów lampa się uruchomi na 3 minuty. Po tym czasie znów odczeka minutę na wyłączonym i się uruchomi i będzie uruchomiona przez 3 minuty. I tak w kółko, aż osiągniemy ten czas, który tutaj mamy, czyli od 6:42, czyli od 18:42 do 22, do równej 22, bo 10 PM to jest 22. I tak to zadziała. Bardzo prosto. Możemy przejść do ostatniego kroku, czyli tutaj mamy random. Random niestety sprawdziłem i w żaden sposób nie jestem Wam w stanie tego opisać. Wychodziłoby, że to jest dokładnie to samo, co przed chwilą omawialiśmy, ale że randomowo będzie się uruchamiać i wyłączać. A tutaj testowałem na czasie i zupełnie nic się po prostu nie dzieje. Po uruchomieniu tego nie ma żadnej reakcji. Nic po prostu tutaj nie zadziała nam w tym schemacie. Więc tego Wam nie omówię. Powinno być według mnie, że się uruchamia i wyłącza po prostu losowo, ale tak to nie działa, bo sprawdziłem i po prostu nie działa to. Dobra, tą opcję możemy sobie usunąć. Wyjaśniłem, o co chodzi. Uruchommy nasz moduł i przechodzimy do kolejnej opcji. Kolejną opcją jest Electric i tutaj mamy podane ile miliamperogodzin, ile wat, ile volt i total pobranej energii w kilowatogodzinach. Mamy również tutaj lista, będzie nam się tworzyć na poszczególne miesiące. W ten sposób to po prostu wygląda i działa. Bardzo fajna opcja, więc ten moduł jest również z pomiarem energii, która przez niego przechodzi. Ostatnią opcją, która nam pozostała, jest to setting i tutaj możemy ustawić switch lock. Switch lock to nic innego jak kiedy został ten moduł uruchomiony i wyłączony. Kolejną opcją jest relay status, czyli status po wyłączeniu prądu, czy nasze gniazdko ma zostać uruchomione w trybie wyłączonym, włączonym lub czy ma pamiętać po prostu ostatni status, w jakim się znajdowało, i tak też jest teraz ustawione. Kolejną opcją jest informacja, a raczej świecenie naszej diody, która się tutaj znajduje. Teraz jest ustawiona w ten sposób, że jeżeli moduł jest włączony, to świeci, a jeżeli jest wyłączony, to nie świeci. Ale możemy również zmienić na przykład, że jest uruchomiony cały czas nasz moduł i tak jak widzicie teraz świeci. Mamy tutaj również możliwość, żeby w nocy tylko świecił nasz moduł lub na przykład no to co mieliśmy wcześniej, albo żeby był po prostu cały czas wyłączony, nawet gdy jest nasza lampa uruchomiona. Zmieńmy sobie na standardowy, czyli jeżeli jest włączona, to jest on, jeżeli jest wyłączona, to jest off. Tutaj jest również możliwość zablokowania przy dzieciach. Wtedy trzeba nacisnąć po prostu przycisk 4 razy, żeby to zadziałało po włączeniu tej opcji. I jeżeli chodzi o ten moduł, to mamy tutaj jeszcze opcję długopisu, z tym, że to są standardowe ustawienia, nie ma nic dodatkowego, więc tego po prostu nie będę omawiać. Moduł, który Wam dzisiaj przedstawiłem, był to moduł Aubess. On tutaj ma od 110 do 240 V, output 16 A max load i jest to moduł Zigbee 3.0. Jeżeli chodzi o plastik, jest z fajnego plastiku wykonane, widać, że bardzo solidnie. Bardzo fajny moduł, mam nadzieję, że Wam się również spodobał. A my się widzimy standardowo za tydzień w poniedziałek o 20.